Siema, z tej strony znów Czarny. Wszyscy jesteśmy świadomi tego, że aby pająk się rozwijał, musimy mu dostarczyć odpowiednich wartości odżywczych, nim osiągnie tak imponujące rozmiary. Ale zacznijmy od początku. Samica składa kokon. Po około 3 tygodniach w kokonie znajdują się nimfy, czyli takie jakby jajeczka z nogami. Nimfy są całkowicie bezbronne, nie posiadają włosków na ciele oraz są bardzo powolne. Po pewnym czasie nimfy przeliniają nam do stadium L1, czyli kompletnego pająka. Od tej chwili będą same polować, by zdobyć pokarm. Właśnie na dziś przygotowałem feeding kilku młodych osobników. Na pierwszy ogień leci Monocentropus balfouri. Występuje on na terenie Jemenu, a dokładniej na wyspie Sokotra. Jest on endemitem, co oznacza, że występuje tam i tylko tam. Dla porównania wlatuje zdjęcie podrośniętej sztuki. Następna w kolejce jest Avicularia Peru Purple. Jak sama nazwa wskazuje, występuje ona w Peru. Tutaj również pokażę zdjęcie dorosłej sztuki dla porównania. Ostatnimi ptasznikami w dzisiejszym filmie będą młode neoholothele incei gold w stadium około L5. Dlaczego mówię w liczbie mnogiej? Ano dlatego, iż jest to grupówka, co oznacza, że w jednym pojemniku żyje więcej niż jeden pająk. Dokładniej mówiąc, są tu 4 pająki. Wszystkie sztuki pochodzą z tego samego kokonu, który złożyła moja dorosła samica. Incei, jako jedne z nielicznych pająków, nadają się do hodowli grupowej. Jest to możliwe, gdy zapewnimy im dostatecznie wiele pożywienia oraz gdy mają wystarczająco kryjówek. W ich wypadku kryjówki nie były konieczne, ponieważ słyną one z tego, że robią naprawdę dużo pajęczyny, z której budują sobie schronienie. W naturze występują w Wenezueli. Na filmie możemy zaobserwować pajęczynowanie zdobyczy. Pająk robi to po to, by ograniczyć szanse ucieczki złapanych karaczanów. Niestety miałem tylko wylęk karaczana, a jest to trochę za mały pokarm dla tej wielkości pająka. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za uwagę i zachęcam do pozostawienia subskrypcji, jak i łapki w górę, jeżeli film się Wam spodobał.